A więc siema, jestem Miercel, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj witam Was w kolejnym odcinku z przedstawienia komiksów. Tym razem taki dodatek do poprzedniego odcinka na kanale, czyli tam były komiksy prezentowane z maja oraz z czerwca. Nie, wróć, jaki czerwiec, jeszcze nie mam czerwca. Z kwietnia oraz z maja. A dziś mamy taką dogrywkę, ponieważ jak wiecie, brakowało mi jednego komiksu wtedy. I był to Marvel Origins tom 9. Za to dzisiaj, jak poszedłem do kiosku, to proszę Państwa, taki oto komiks udało mi się zakupić. Na razie nie chcę Wam pokazywać zbyt dużo w tym komiksie. Zaraz przejdziemy do tej prezentacji i Wam pokażę, dlaczego go tak zasłaniam aż. Tak więc teraz zaczniemy tutaj prezentację. No i to jest taki dodatek do tamtego odcinka. Więc zapraszam do prezentacji. Tutaj mamy pierwsze, zaczniemy od dziewiątego tomu z serii Marvel Origins. Już za kilka dni, bo chyba 15 albo 16 wychodzi już 10. tom. Będzie to Marvel Origins Avengers 1. Tu mamy przed sobą Marvel Origins tom 9, Fantastyczna czwórka 4, 1963, Stan Lee i Jack Kirby. No, co mogę Wam powiedzieć o okładce? Tu mamy metaliczny taki napis, tu mamy lakier wybiórczy na tej ramce. No i tu na nazwiskach autorów, znaczy imieniu i nazwiskach autorów również mamy. Tu mamy lakier wybiórczy również, no i tu mamy część panoramki. Tu mamy informację, że album zawiera zeszyty Fantastic Four od 16 do 18 i Fantastic Four Annual Fantastic Four Annual 1. Czyli jest to taki pierwszy Annual z Marvela. I zobaczymy do środka, wyklejka. Ok, spis treści, wstęp, okładkę w obiektywie. I mamy już sam komiks. Za dużo Wam nie chcę pokazywać. Jak chcecie, to do nabycia w kioskach. Niektórych, bo zauważyłem, że u mnie, no w jednym kiosku w moim mieście najbliższym są. O, tutaj mamy galerię najsłynniejszych przeciwników Fantastycznej Czwórki. Pytania i odpowiedzi, czyli wszystko o Fantastycznej Czwórce. Budynek Fantastycznej Czwórki, dalej najsławniejsi. No i dużo tego. Spider-Man nawet jest.
No i tu mamy koniec. Właśnie, dokończając tamto zdanie. Przejdźmy teraz tutaj do cud Marvela. Nie, jeszcze nie. Jeszcze dalej galeria. I zaraz cuda Marvela. O, to ja wam to będę pokazywać, a będę teraz mówić, że w jednym kiosku u mnie w najbliższym mieście jest właśnie Marvel Origins. A na przykład w jednym, już w drugim nie ma Marvel Origins. Coś się zatrzymało tam na piątym, czy coś? Chyba tak. No i tu mamy szkice i tu mamy reklamę. Tak. I tu mamy kolejny tytuł z kolekcji, czyli to będzie właśnie, jak mówiłem, Avengers 1, Spider-Man 2 potem, Fantastyczna czwórka 5 oraz Iron Man 2. I naklejka. I tak prezentuje się ten tom. Dla porównania przyniosłem ósmy tom z serii, czyli to jest Thor 2. No, wydanie się niczym nie różni. Dalej ten sam poziom. No i ładna panoramka, ale to zobaczycie na półce na końcu odcinka. Teraz przejdźmy do, no właśnie, do tego. Pierwszy pojedynek. Gigant Mamut, tom 38. Cena 25,99. Właśnie, zapomniałem czegoś przynieść, więc zaraz wracam. I dlaczego to się nazywa mamut? Bo jak widzicie, jest tu już napis aż 512 stron. Okładka jest bardzo przyjemna w dotyku, jest chyba folia soft touch. No i no to naprawdę jest przyjemne. Nie to, co na przykład w Gigant poleca. Ostatnio na przykład tą amazońska pułapka. Jest takie śliskie, no wiele gorsze. Kiedy kolejny tam jest? 2 czerwca, no dobrze. Proszę, tu jest takie bardzo przyjemne w dotyku. Teraz szybko przewiniemy. Tu również pierwszy pojedynek. Tajemnicze zamki i ukryte komnaty, rycerskie turnieje, walki i potyczki. Czeka na ciebie ponad 500 stron prześmiesznych historii z Donaldem i spółką w mrokach średniowiecza. No i teraz chyba już możecie zobaczyć, co to jest za tom, dlaczego... No właśnie, zaraz porozmawiamy o cenie. No, tak się prezentuje ten tom. Pierwszy pojedynek, tak to będzie się prezentowało na półce, ale to zaraz zobaczycie. Tu również przyjemne w dotyku. Nie ma tu lakieru wybiórczego, ale jest bardzo przyjemne takie w dotyku. Mogę to porównać, chyba zaraz to przyniosę, do takiej pewnej serii, co zaraz wychodzi. Mogę to porównać do serii Mistrzowie Horroru i Fantastyki. To również tu ma, tam gdzie nie ma złota, wiadomo, i tych innych rzeczy. Światło się odbija.
To jest Frankenstein. No i tu mamy no, bardzo podobną teksturę. Tu jest chyba trochę dalej ładniejsza, ale dalej tu jest bardzo przyjemnie. Nie wiem, czy chcecie o tej, żebym nagrał tej serii. Mogę nagrać. To już jest tam trzeci teraz wyszedł. Wróć światło. Dobrze. Pierwszy pojedynek, 512 stron. I właśnie. Dobrze, przejdźmy na razie do środka. Zaraz o cenie porozmawiamy. Pierwszy pojedynek, reklama, spis treści, pokaźny. No i już mamy sam koniec. Papier offsetowy. No i ponad 500 stron, więc to jest naprawdę bardzo, bardzo dużo czytania. No i jak Gigant nigdy nie zawodzi z tymi komiksami, więc to muszą być bardzo dobre, jak zresztą wszystkie poprzednie. Przejdźmy na koniec. Mamy koniec. Już w sprzedaży reklamę. No i tu również reklamę. Właśnie, porozmawiamy teraz o cenie, no bo taki duży tom. Zobaczmy. Gigant poleca, ten najmniejszy tom, zaraz to sobie wszystkie te porównamy. Kosztuje 17,99, on ma 250 stron, tak? Tak, 250 stron. Weźmy sobie na przykład Agenci Detektywi, to również ostatnio wyszło 5. Ma on ponad 300 stron, ma cenę 21,99. Galaxy 2, to wyszło tam kiedy? W styczniu? Czy w styczniu, czy w lutym? To ma też również 300 ponad stron, a cena 24,99. No wiadomo, to są takie metaliczne napisy na grzbiecie, tutaj na okładce. I właśnie. Pomyślcie, ile, no wiadomo, to 200, weźmy, bez żadnych zdobień, z lepszą okładką, o wiele lepszą okładką dotyku. Tu 500 stron, tu ponad 300, niewiele ponad 300, no 311. To kosztuje 21,99. Pomyślcie, ile może kosztować 500-stronicowy komiks. No wiadomo, trochę to jest trochę. To jest mniejszy format. O, wyższe i grubsze jest. No ale dalej to jest 500 stron. Cena 25,99. 26 zł. Jest to o złotówkę droższe od Galaxy 2. Ponad 300 stron, bo tu było 24,99. Zdziwiła mnie ta cena. Jak wszedłem do kiosku, zobaczyłem to, to się bałem o cenę, ale mnie bardzo zaskoczyło, że tylko 25,99, bo to naprawdę nie jest dużo. To jest 500 stron komiksu. Porównajmy, bo taki sam format jest to Gigant poleca sam, ta seria. Zobaczcie to.
To jest różnica w grubości. Dzisiaj bardzo zdziwiłem cenie, więc mnie pozytywnie zaskoczyło, że to jest takie bardzo no ładne wydanie do tego, no i bardzo tanie, jak na 500 stron komiksu. Teraz, gdy papier jest taki drogi, no to naprawdę mnie to zdziwiło. Dobrze, przejdźmy teraz chyba już wszystko. Tak więc wyjmę tutaj wszystko to. No dobra, to tak po kolei, żeby jakoś było. No to zacznijmy od tego Marvel Origins. Właśnie Frankenstein, wiem, tego nie prezentowałem, ale to już wyjmę. Galaxy, tam Agenci Detektywi, pierwszy pojedynek oraz Amazońska pułapka, spora kupka, ale to tak naprawdę tylko dwa tu były nowe. No i to jeszcze nie widzieliście, ale to ja tylko używałem do porównania. Tak więc tak prezentuje się to tutaj, a teraz zobaczcie na półce. I tak też to prezentuje się na półce. Tu widać piękny tom, pierwszy pojedynek. Naprawdę wielki jest. No tu mieści się 9. tom z serii Marvel Origins. I tak półka z komiksami się prezentuje. Jest już naprawdę grubo. Dziękuję za oglądanie. Widzimy się za jakiś czas w kolejnym odcinku. I pa pa!